To jakby się dowiedział, że ci żona robi rozwód przez post na Instagramie. I co mówi Hołownia? To teatr. Tak, Szymon, a wy wszyscy w nim gracie, tylko że publika już żyga popcornem.
Ludzie, jesteście wspaniali, kocham was, kocham!
I teraz uwaga! Będzie spotkanie koalicji, bo trzeba renegocjować umowę. Czytaj, spieprzyliśmy wszystko, teraz udajemy, że planowaliśmy ten burdel. I teraz bardziej uwaga! Donald chce przetestować lojalność koalicji, a Hołownia grozi wstrzymaniem się od głosu.
Takim trybie. Kropka. Być może wstrzymamy się od głosu. No nie możemy w ten sposób, no po prostu.
Wstrzymacie się od głosu nad wotum zaufania dla waszego rządu?
Nie no, przepraszam, no znaczy, jeżeli mnie państwo pytacie, ja się dowiaduję od premiera mojego własnego rządu, od dziennikarzy z Twittera, że on chce kłaść wniosek o wotum zaufania i nawet z nami o tym nie porozmawiał, no to uważam, że to tak nie powinno wyglądać. To jest proste.
Co to jest, kurwa, przedszkole? Nie będziemy się bawić, bo się pokłóciliśmy o grabki? Polska tonie, a oni się trzepią o to, kto komu nie powiedział o konferencji. Tusk mówi, zmieniamy skład rządu. A ja mówię, zmiana składu nie pomoże, jak wszyscy są z tej samej partii błędów. A PiS? Oni siedzą jak na grillu teściowej. Nic nie robią, tylko patrzą, jak się koalicja smaży. Niech się sami rozpadną, tak mówią. I mają rację. Po co wchodzić w bagno, skoro bagno samo się wylewa?
Państwo, słowo honoru, że to nie na zamówienie naszego sztabu.
Konfederacja? Oni mówią, my nie wchodzimy do rządu, jeszcze nie. Poczekamy, aż trup całkiem wystygnie. Czyli klasycznie, nie sprzątam po imprezie, ale jak będzie nowy dom, wtedy się wprowadzę. I na deser Trzaskowski.